Dzień dobry, cześć wszystkim. Z tej strony Bourbon, przybysz z Labiryntu Wyobraźni. Jeszcze sobie tylko uruchomimy stoper, żebym wiedział, kiedy kończyć odcinek. I słuchajcie, wracamy do Torchlight. <coughs> Szczerze powiem, nie pamiętam, gdzie skończyliśmy. Wydaje mi się, że to była jakaś kolejna z tych takich dodatkowych mapek. A, i mamy pobrane questy. Dobrze. Scrolle możemy postawić, myślę. To było z shiftem, tak. Dobrze. Hatch na razie nie ma dla nas questa, więc wracamy sobie tam, gdzie skończyliśmy. Tomb of the Awakened, floor 5. Piąte piętro jakiegoś grobowca przebudzonego, tak? Okej. Schodzimy niżej. Okej. Czekajcie chwilę. Muszę zobaczyć, jak to się nagrywa. Dobra, wszystko z nagraniem jest ok, możemy grać dalej. <clears throat> Questy w ogóle, co to my tu mamy? A, to ten nasz robot Bart chce, żebyśmy Goldraina jakiegoś zabili. Na szóstym piętrze, czyli teraz. Mamy znaleźć jakąś bibliotekę i mamy Shimmering Ember dla Wasmana znaleźć. Dobra. No to ruszamy dalej.
<clears throat> No tak jak już wcześniej chyba mówiłem, no minusem zdecydowanym Torchlighta jest to, że te lochy są stałe. One nie są generowane losowo, one są stałe, także wiele fragmentów potrafi się po prostu powtarzać. No ale cóż, no, fajna gierka, nie zawsze ma wszystko idealne, no nie oszukujmy się. Znaleźć złoty środek też jest trudno. Czyścimy, czyścimy. Jeden za drugim, jeden za drugim, jeden za drugim. O, dźwignia. Nie wiem, co zrobiła. Kolejny. I kolejny. O, tu jest jakiś handlarz. Ja zapomniałem, ale faktycznie przecież w tych lochach oni się czasem zdarzają. Co pan ma, panie handlarzu? Pan ma tak. Silence 2. Silence 1 to nie. Magic Attribute Bonus. Nie. Ice Resistance, Magic Attribute Increase Magic. Nie. Fast. Nie. Nic ciekawego mogę od pana kupić tylko Cracked Cold Ember i ewentualnie panu sprzedać coś, co mi nie jest potrzebne. No dobrze. Kurde, więcej was matka nie miała. No dobrze. Wszyscy. Już, kocie, już tam nie jęcz tak. Liver. Jakiś pistolecik. I możemy to sobie zidentyfikować. O, spell jakieś. Summon Archers 1.
Spróbujemy sobie zidentyfikować. Nie. W porównaniu z tym, co mamy, nie jest wcale tak dobrze. Co to? A, tu się otworzyło. Ja całą salę bym opuścił. Faktycznie. Shrine of Healing. Czekaj. No nie, zwykła skrzynia. Może być ewentualnie jakaś pułapka w środku, ale tak. O, jeszcze pajączki. Okej. Dead Adventurer. Nic z niego nie wypadło. Nie. No, jest zasmarkane te trujące wyziewy po tych zombiakach. Trzeba uważać. Skubańce jakie mają obrony. Blok, blok, blok. Kurczę. No dobrze. Możemy sobie zidentyfikować, że tak, to mnie nie obchodzi, bo to jest wand, sword, staff. No to nie, to tutaj nic ciekawego, buty ewentualnie. Zobaczymy, co to jest. Nie. Dobrze. O, jest jakiś mini boss.
Quest complete.
A, to ten na zlecenie mechanicznego barda. Okej.
No i dobrze się muszę rozglądać, bo żebym gdzieś nie przegapił tego Embera, którego chciał alchemik. O, crossbow. Crossbow chyba jeszcze nie miałem. Ale nie jest to nic porywającego. Zaraz pójdzie pewnie sprzedać zakupy. No dobrze. I blok, i blok, no. Aha, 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 aha. Dobrze, że kot ich tym lodowym pociskiem spowalnia trochę, bo to by jednak było irytujące. Znowu wyskakuje ich masa, dobrze. W wąskim będzie ich łatwiej załatwić. Łatwiej załatwić, masło maślane. Okej. Jeszcze jeden. Mhm. Jeszcze to znowu nie wiem, w którą stronę. Mhm. Dobrze.
Chyba tam. <clears throat> A może nie? No to trudno się najwyżej rzucimy. Normalna skrzynka. No właśnie, i teraz kotkowi, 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 kotkowi i kotek lecisz sprzedać.
Your pet has departed.
Pytanie, czy to będzie na tyle inteligentne, że... Chyba tak, bo 49 sekund to mało, więc pewnie wysłało go do tego kupca tutaj na miejscu, że tak powiem. Mhm. A, no oczywiście, to było do przewidzenia. A, ktoś tu jest. Mhm. Że kotek zaraz wróci, a my za chwilę będziemy mieli poziom. Zgadza się.
Your pet has returned.
No właśnie. I tak, wand, staff, ten bow możemy sprawdzić, co to jest, ale nie ciekawe. Mhm. Mhm. Kolejna dźwignia. Coś pewnie będzie z tą wodą, bo i tam po drugiej stronie jest też dźwignia. Pamiętaj, żeby nie strzelać do tego z takiego bliska. Wiecie co, sekundka pauzy. <clears throat> Okej, wracamy.
No i jest level.
Gained experience.
A? Jest level. I przyznam wam szczerze, że ja teraz nie pamiętam, czy ja coś miałem znowu na tego strengtha, czy nie. Chyba nie. Chyba mieliśmy i znowu raz, dwa, trzy. Raz, dwa. I skillucha, i skillucha. Oczywiście tego będziemy maksować, żeby jeszcze szybciej zdobywać doświadczenie i fame. I strzelamy. No i blokuje, i blokuje, i blokuje. No. Jest i druga dźwignia. Coś to robi? Nie, nie widzę różnicy. Nie widzę różnicy. Aj. Dobrze, mamy ich wystrzelanych. A, oczywiście. Chodźcie, chodźcie. Ja sobie poczekam w wąskim przejściu. I przerzucamy. Niech sobie to zabiera. Tu jest dość sporo miejsca, więc ciekaw jestem, czy to nie będzie znowu jakaś walka z bossem. Tam jest jakiś dziennik. A. Pewnie, że się pojawiły, jak żeby inaczej.
Najpierw obejdziemy tu wszystko, zanim wcisnę dźwignię albo przeczytam dziennik. I może najpierw dziennik, co? The Keeper's Journal.
Council has ordered the necropolis sealed. I could purge the corruption from the awakened with a little more time. But they will not listen. They call the embers effect a curse and feign concern for the peaceful rest of our ancestors. But fear alone guides them. If the Council refuses to accept the blessings of eternal life, we will keep the ember for ourselves. Woe to any who disturb our sanctuary!
Czyli <clears throat> to jest coś w rodzaju nekromancji? Embery rzucały klątwy, które ożywiały zmarłych. A? Rada kazała zamknąć nekropolis. Ten, kogo to jest dziennik, mówi, że mógł oczyścić tą korupcję, czy jak to tam inaczej nazwać, z przebudzonych, jeśli miałby trochę więcej czasu, ale nie chcieli go słuchać. Jeśli Rada odmawia akceptacji błogosławieństwa wiecznego życia, zachowamy embery dla siebie. Biada każdemu, kto zakłóci nasze sanktuarium. O, no właśnie. To ja. Mówiłem, że to będzie jakaś walka z bossami. Najpierw tych kurde kurdupli się muszę pozbyć, bo będą mi tu przeszkadzać. Dobrze, mamy dwie z głowy. I jeszcze jakaś wielka wojowniczka. O, już. No dobra. Co, możemy to przeczytać jeszcze raz?
Council has ordered the necropolis.
To samo mówi. Dobra. Aha. Co my tu mamy? Aks to do śmieci, do śmieci, do śmieci, do śmieci, do śmieci, do śmieci.
Dobrze, skoro tak, to już możemy chyba podnieść dźwignię. Tu jest wyjście, tak? Na pewno nic nie ma. A, tu coś powychodzili stąd właśnie. Goldzik by się straciło, no. I jakieś itemki. O, jeszcze. Czyli pułapka. Do śmieci. Do śmieci. Do śmieci. Do śmieci. Pytanie, czy opłaca się już kota wysyłać, czy to będzie koniec poziomu, czy tak. Jak my stoimy czasowo? 22 minuty. Wyślemy kota z zakupami.
Your pet has departed.
Użyjemy scrolla, żeby wrócić do miasta. A, i przecież przy okazji możemy sobie...
Hi there. Bye-bye.
Tak, możemy od pani kupić embery.
What can I do for you?
To już musi być stała część programu. Summon, summon, nie. No nie, nic ciekawego.
Bye.
Okej, wrzucamy je tutaj. To co, zrobimy sobie jakiś mały porządek. Dull, cracked, cracked, dull, cracked. Czyli i tak nic z tym nie zrobimy, bo musimy mieć 4. W porządku. Cracked, discolored, cracked, cracked i cracked. Czyli zielone będziemy mogli połączyć. Discolored, dull, dull, cracked i cracked, to nie. Discolored, cracked, dull, cracked też nie. To na razie tyle. Czyli idziemy zielone połączyć.
Well, hello.
Hello, hello. Transmute.
Fortune smiles on you.
Discolored. Ok.
Bye-bye.
Dobrze. I przechodzimy do ciebie. Tralala.
La la la, no pewnie. Świetne.
This will make a grand adventure.
I've been working on a song about Tikulgar, but it doesn't have a fitting conclusion. Perhaps you can pay a visit to floor 7. Czyli akurat na kolejnym poziomie. No oczywiście, że zaakceptujemy, no przecież nie będziemy się wygłupiać.
A new quest.
No to możemy sprzedać, bo przecież ja nie używam toporów.
Hi there. Good day to you.
Good day, good day. Idź. A, tak, właśnie, te zwoje identyfikacji.
Well, hello.
No lepiej ich mieć więcej. Mhm. Dobrze.
Good luck to you.
Czyli tutaj nie będzie. No to wiecie co? To chyba na tym skończymy ten odcinek. Dziękuję wam, żeście byli. Z tej strony Bourbon, przybysz z Labiryntu Wyobraźni. Trzymajcie się, do następnego, cześć.